Dzień dobry, panie Damianie.
Dzień dobry.
Przyjechaliśmy ze Szczecina.
Ze Szczecina przyjechaliśmy do was. <laughs> Tak odwiedzić.
Jako ja taka moja fanka największa wasza. Przyjechałam z ciastem do was.
Serio?
<laughs> No, ze Szczecina specjalnie, wczoraj pieczone.
<laughs> O kurczę.
Tylko jakby pan mógł sobie to jakoś wyjąć, bo foremkę zabiorę. Mam nadzieję, że się podzielicie z Kubą.
No tak.
Szarlotka. Najlepsza. Pod słońcem.
Ale pachnie, a ja lubię szarlotkę, no.
Czyli trafiłam fajnie.
Trafiłaś.
Nie mam to.
Co jest?
To wziął te pop.
Co?
590 pop.
Co to jest?
Taka zabawka.
O, elegancko.
O.
Specjalnie ze Szczecina dzisiaj do was jechali. Żeby was odwiedzić na żywo.
O, no dziękuję ślicznie jeszcze raz.
Widzisz?
Jak przyjdzie Kuba, to zrobimy test smaku.
Dobra, no dla Kuby też tam połówka nie zostanie, nie?
No chyba, że będzie taki dobry, że zjem cały.
Rozejrzymy się, dobra?
Co chcesz?
Jak są te pop.
Popie, wiesz, co to kosztuje? Jaki pop?
Te pop. No te pop 990.
Co to za zabawka jest w ogóle?
No taka, że się rusza głową.
Ten pop po ile ma pan?
Uuu, 299 zł.
Ło, ty zwariowałeś?
A głośniki bezprzewodowe tylko tego JBL-ka macie, czy jeszcze coś?
G-Funk, bo nazwałem, bo to nie wiadomo jaka marka.
A mogę zobaczyć?
Nie ma.
O, tu jeszcze jest taka manta.
O, ten jest fajny, ten większy manta, no.
Ten?
Ty chatę rozsadzisz. Nie, tylko bez mikrofonu. Nie.
Nie, bez mikrofonu, po co mi mikrofon?
Nie, to będzie no tak.
Będę sąsiadom okradać.
Ja nie umiem śpiewać. A możemy zobaczyć, jak on działa?
Jasne, no. Głośny, nie?
No.
Tego basu nie ma takiego super, ale...
Co, chcesz ten, czy ten mniejszy?
Może być.
Czy mniejszy?
Do pokoju wejdzie.
A coś jeszcze potargujemy?
Kurczę, to wystarczy taki.
Dobra karta przetargowa jest.
Wczoraj pieczone, świeżutkie.
5 dyszek mogę zrobić.
No i fajnie, to bierzemy.
Kamera. No to.
Będzie? Tyle?
Będę miał, no.
Kamera.
Proszę bardzo.
Dziękujemy. No ja was oglądam wasze prywatne vlogi, Kuby i twój.
A właśnie nagrywałem w sumie teraz. Teraz z Londynu będzie.
Ja jeszcze bym poprosił ten głośnik za panem.
Ten? Ten mały?
Tak.
Zobaczymy, jak to gra.
Zobacz.
Uj, mały, ale wariat.
<laughs> O właśnie. Działa się działa.
Może być taki?
Też jakiś rabacik, nie?
3 dyszki mogę zrobić.
Daj domu.
O, dziękuję. I proszę bardzo.
Zabiję dychę z lady. <laughs> To się mówi.
Dziękuję.
To ja dziękuję.
Super, dziękujemy, miło było poznać.
Również. Wszystkiego dobrego.
Tak.
Dzięki.
Hej. Dziękuję.
Pozdrowienia dla Kubusia, nie? Z tym ciastem też.
Dobrze, pozdrowię i dziękuję ślicznie za ciasto.
Nie ma za co, miłego.
Miłej pracy, cześć.
Hej. Siemaneczko widzowie, chciałbym przedstawić wam krótki fragment vloga z naszej podróży z Kubą do Londynu.
Are you f***ing kidding? Get off, get off. Yeah, come on, get off.
Jak trawa.
A jak to się otwiera? Otwórz.
Do ciebie.
Aha.
<laughs> O, ja tu jak ciasno. Chyba coś się stało tu i tu 3 radiowozy stały.
Stronger than yours and a team much stronger than yours.
Była przerażona, nie? Przyjechała policja, no to idziemy, chyba dadzą sobie radę, nie? Podobało wam się? Jeżeli tak, to zapraszam do obejrzenia całego odcinka na moim kanale Iwan. Link zostawiam wam w opisie oraz komentarzu.
No to tak, pierwsza sprawa, PlayStation Portal.
O, tego jeszcze nie miałem, no.
Nie? O, to super.
O, to fajnie.
Myślałem, że właśnie miałeś sporo takich. Tak się spodziewałem, wiesz?
Portala chyba jeszcze nie miałem.
W celu, w którym go kupiłem, to ani razu mi się nie przydał. Możesz sobie to odkleić, bo to już było używane.
Ile byś chciał za niego?
Wiesz co, nawet nie wiem, po ile używki chodzą. Możesz zerknąć tam i obczaić to sobie, bo nawet się nie orientuję. No ja go kupiłem, on był wtedy warty, nie wiem, teraz chyba po 900 coś chodzą, nowe, albo około 1000. Jak go kupiłem, to chyba był świeżo po premierze. 1050 kosztował. Zresetowałem go, żeby tam konta mojego nie było. Właśnie minusem jest tego to, że on przez Wi-Fi tylko działa, co nie? Konsolkę potrzebujesz do tego normalną.
Aha, to musisz mieć PlayStation w domu?
No, wiesz co, bo to musisz mieć albo przez Wi-Fi, albo po prostu gdzieś poza domem, ale musisz mieć dobry internet.
No.
To działa na tej zasadzie, że to sobie odpalasz, przykładowo gdzieś tam jesteś w terenie, masz konsolkę podłączoną, w sensie masz konsolę ustawioną w ten tryb, żeby tam na czuwaniu była, co nie?
No, takie buty.
I odpala się konsola, przez to, że to sobie odpalisz i przez połączenie internetowe transmituje ci obraz.
Czyli tak łączy się z konsolą w domu, tak?
Tak, no. W sensie to jest coś takiego, jak przykładowo chcesz sobie iść albo na delegację gdzieś jedziesz, albo na jakieś wakacje i chcesz sobie pograć, albo jak telewizora nie masz, albo przykładowo jak masz telewizor w innym pomieszczeniu i chcesz sobie w łóżeczku popykać, co nie? No ja dosłownie to wziąłem tylko dlatego, że pracuję na co dzień w Niemczech i po prostu mieszkamy w takim publicznym... No po prostu mamy takie publiczne, salon w czwórkę dzielimy i nie chciałem tam, wiesz, zaburzać tego spokoju tam. No ale koniec końców mi się nie przydało. Rzadko kiedy gram na konsoli, a jak gram, no to dosłownie chwilę.
I masz jeszcze paragon fakturę, żeby była gwarancja? Czy nie ma już?
Nie, to już raczej nie będzie, no bo one chyba mają rok gwarancji.
No aktualnie jakbym chciał kupić taką z drugiej ręki, to gdzieś tak 650 bym musiał wydać, nie?
No. No.
Ale wolałbym chyba dopłacić tu nowej sobie, jeżeli jest za 929 na przykład.
No.
Nowa. Więc tu by wychodziło gdzieś tak 400.
Spoko, mogę się zgodzić bez negocjacji.
Jest bardzo ładna,
No.
No, jest w idealnym stanie
tam igiełka, także...
No.
praktycznie.
No ja nie wiem, ją może z 5 razy odpaliłem i to tak wiesz, tylko żeby sobie przypomnieć, jak to było. Tutaj mam kartę graficzną, ale to nie jest ta, co na opakowaniu. Weź sobie tam ją rozpakuj. Jak ją obrócisz, to tam masz model napisany. Gdzieś tam jest taka mała karteczka.
Nie, za stara.
Leży, nie?
Za stara, żeby leżała u mnie i za stara, żeby się wziął.
No i też nie ma tego jak sprawdzić, nie? A jak leżała, to mogła dostać w kość.
No to trzecią rzecz mam taką, z którą możesz trochę czasu spędzić, żeby to sprawdzić. Valve Index mam. Mogę przynieść.
Aha, no dobra, przynieś, zobaczymy.
Tak? Dobra.
Proszę cię bardzo.
Albo za 5 dych wezmę w ciemno i zobaczymy.
Dobra, git.
Się pozbędziesz. Jeśli wracał z tym. A to kawał sprzętu, nie?
No, jest sporo czasu, żeby...
No.
Trzeba sporo czasu poświęcić, żeby to podłączyć wszystko i tak dalej, nie?
Ale też jest w idealnym stanie.
To są te kamerki takie.
No, w idealnym nie, ale... No, to są te czujniki takie. Te czujniki musisz mieć domontowane do ściany albo wolno stojące.
Dużo używałeś to, czy też mało?
Wiesz co, przez miesiąc czasu jak to kupiłem, to tak intensywnie to używałem, a tak to 2 lata temu to kupiłem i tak to ciągle leżało, wiesz, nieużywane. No jakiś czas temu remont pokoju zrobiliśmy i tylko przez to, że musiałem te czujniki demontować, stwierdziłem, że a, dobra, zamontuję jeszcze raz i sobie jeszcze raz odpalimy ten sprzęt, co nie?
No i co? Pół godziny pograliśmy i stwierdziliśmy, że i tak nie będziemy w to za bardzo grać.
No i w Beat Sabera sobie popykaliśmy i koniec. To jest takie, wiesz, takie fajne, jak to kupisz i jak się już tym nacieszysz, no to już później się nie chce.
A 1700 z Lombardu jest taki zestaw.
A ty ile proponujesz?
Teraz już są dwójki pewnie, nie?
Nie, chyba nie ma.
Będzie premiera jakaś. Ten sam zestaw, co wy macie, 1700 zł, ale już biorę pod uwagę to, że wychodzi dwójka. Wtedy szybko ceny spadają, nie? Tak jak wychodzą nowe telefony.
No.
Także tu bym dał tysiaka.
Tysiaka.
Tysiaka, no.
A coś więcej? Dałoby radę?
1100 maksimum.
To ile mamy za wszystko? 1000.
1550.
No, brzmi dobrze.
I nie musisz wracać z niczym, tylko z gotówą.
Stówkę byś jeszcze dorzucił do tamtego?
No nie mam na czym. Na karcie nie dołożę, na tym nie i na ten też nie.
No dobra.
Dobra?
Niech będzie.
A ja myślałem, że to PlayStation Portal to jest taka mała konsola, nie?
No właśnie, ja też tak myślałem. Dopóki się nie zainteresowałem, wiesz, przed kupnem, ale uznałem, że a, dobra. I tak kupię. Dlatego portal się nazywa, nie? No bo transmitujesz obraz.
A jak mi powiedziałeś, że to się łączy z internetem, ten portal, to myślałem, że pewnie jest chmura po prostu, w której, wiesz, odpala się jakby gra, a to łączy się z twoją konsolą w domu, tak?
Tak. Nie, nie, właśnie nawet nie to. Nawet nie to, nawet wolałbym tak, żeby, wiesz, kupić subskrypcję jakąś czy coś i sobie popykać tak, a to potrzebujesz swojej konsoli, żeby, wiesz, była włączona.
Trochę bez sensu. Dziwne, nie?
I musisz mieć dobry internet, żeby to, wiesz, żadnych tam spadków nie było ani nic takiego.
Przecież jest coś takiego jak granie w chmurze, czy coś takiego, jak nie masz dobrego kompa, to tylko się ten logujesz gdzieś tam, nie?
No jest, no, wiesz. Nawet teoretycznie lepiej sobie kupić tableta i z tego tam na Xbox coś tam, jest coś takiego, że streamujesz sobie, co nie? Nawet z tableta możesz sobie popykać, jak sobie po Bluetoothie kontroler podłączysz.
Podpisz się tam tylko.
Tam jest coś z DJI.
A co z DJI szukacie?
Nie, Patryk czeka na premierę nowego drona.
Ja na nowego Pocketa czekam i tą Action 6.
Ja na Neo 2.
Ten taki mały, tak?
No ten mały taki i właśnie teraz 13 jest premiera. Fajny jest tak na wakacje czy coś, żeby sobie na luzie polatać.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 i 50. Proszę bardzo.
Okej, super, dzięki uprzejmie.
Dzięki również.
Miłego dnia życzę.
Dzięki, na razie.
Wzajemnie, hej.
Na razie, hej.
Ile to stoi tu?
6 stówek. I to jest parę razy użyte, nie?
6 stówek.
Tylko wiesz, jak to działa?
Właśnie nie.
Musisz mieć włączoną konsolę w domu i przez internet to się łączy, nie? Także albo w domu przez Wi-Fi, no, albo możesz gdzieś być też w innym miejscu, mieć dobry internet, ale podobno i tak musi być konsola w domu włączona.
Aha, i mogę sobie na tym grać po prostu. Aha.
Z tego, co tu kolega tłumaczył, nie?
No konsolę z aplikacji chyba można sobie włączyć, więc... No to będzie to.
No jak masz w trybie czuwania, to tak, no. To będzie to.
Mhm.
To szybko poszło. Przed chwilą to przyjąłem, nie?
Ja właśnie myślałem, że tamto to jest to. Tamto...
Nie, nie, nie. Tu wkładasz smartfona, nie?
No właśnie.
A portal to jest troszkę większy.
No ale akurat jak jest, no to...
629. Kartą czy gotówką?
Karton, karton.
Proszę bardzo. Dzięki śliczne.
Dzięki bardzo. Cześć.
Cześć.
Chodź, nara.
Hejka. A dla was co będzie?
To na pewno tą żarówkę chcemy zobaczyć. To jest na telefon, że przez telefon możesz latać?
Tak, tak, można nią sterować. Jeszcze dokładnie nie wiem jak. Znaczy ją łączysz z routerem, nie?
To na Wi-Fi jest.
I w aplikacji sobie później sterujesz oświetleniem.
Na pewno bierzemy coś takiego.
Też.
To weźmiemy.
Dobra.
I coś jeszcze.
Bo co to kubki, które kiedyś sprzedawali.
Nie, kubki? Jakie kubki?
Starbucks?
Były takie kubki.
Takie kubki, jak przyniósł Paryż, Francja.
Jest, no.
Jakie zostało góry?
No jest dużo zostało.
Po co mi kubek?
Zobacz.
9 dych kosztuje.
Bo ty co mówisz, że nie wiesz, co
Chyba.
Ta i sprzedam.
chcesz.
São Paulo, Chile, Aruba, Wiedeń, Petersburg, Sankt Petersburg
Ze Starbucksa. No.
No.
i Curacao?
I to jest zestaw, czy to pojedyncze się kupuje?
Nie, pojedynczo. Po 40 zł.
Jakiś ładny? Tylko który jest ten ładniejszy?
Zobacz sobie.
Ten wezmę na pewno i Chile. Te dwa.
Aha, te dwa.
No.
Dobra.
Weźmy te dwa i...
Dwa wziąłeś?
No.
Wy też chcecie po kubeczku?
Nie, nie, nie.
Nie.
No takie fajne, duże, nie?
I takie puste. No, takie ładne, powiem ci.
Może ma też tryb jakiś disco, nie? Będzie zmieniać kolory.
Bo kurde, imprezki będziesz robił.
No, zobaczymy. Nie taka pierdoła.
69 zł. Kurde, a nie ma być drobnych może?
A ile tam jest? Czekaj. A a jeszcze jeden kubek jak wezmę, to ile będzie?
69. No, stówka.
No to bierzmy tam jeszcze jeden kubek jakiś.
Tak? Dobra. Obojętnie który?
Trzy kubki.
Obojętnie, może być czerwony.
Jakiś.
No właśnie.
No.
Namówiliście mnie na wyjazd.
São Paulo się wylosowało.
Może być, baja. Ładny.
Żebyś nie pobił po drodze.
<laughs> No dochodzie, że tak.
Kurde, przepraszam, ja nie wpisałem ceny, bo jeden kubek to jest 40 zł, nie?
No.
A ja wpisałem 20, tak jak przyjęte było. Po dwa, no dwa kubki to wyszło 40, tak, ale nie za kubek, tylko za dwa. To co, to może zróbmy dwa kubki, bo tak 40 miało być, nie?
No. No.
I żarówkę 20 i wtedy będzie stówka.
Pasuje.
Nie?
No. A wymień mi ten na czerwony.
I przepraszam, bo kurczę, pomyliłem się tutaj.
A wymieniliśmy ten na ten czerwony, bo ładniejszy mi się daje.
Aha, ten zamiast tego?
No, baja. Dzięki bardzo.
Dzięki również.
Wszystkiego dobrego życzę.
No, smacznej kawusi, czy tam herbatki.
Dzięki, miłego.
Proszę bardzo, hej.
Kurka, bo siedział przy tym telefonie jak pan ginekolog. Tu kartę przekłada, tu tego. Przyniosłem ci coś do sprzedania.
Co to jest?
No ty się chyba raczej na tym lepiej znasz. To jest coś do komputera. Ja się na tym nie znam. To jest nówka funka.
Skąd ty to masz?
Ja się na tym nie znam.
Ja mówię, skąd ty to masz, a nie czy ty się znasz.
A to czy to ważne?
No ważne, bo ja ciepłych rzeczy nie biorę.
A to nie jest, to jest wszystko przyszło, jak to się mówi, w paczce było. Tu jeszcze mam coś takiego, oryginalnie zamknięta.
Czy ktoś wam paczkę wysłał z widzów?
Mhm. No, ja tam się na tym nie znam, nie wiem co to, nawet nie wiem co to jest, zobacz, tu zafoliowane.
Tego nie.
Tego nie.
No.
Aha, dobra. To pójdzie do śmietnika. To jest, widzisz, nówka zafoliowana, jeszcze nawet nie rozpieczętowana. A ja sam nawet nie wiem, do czego to jest. Z Grudziądza ta paczka przyszła. Jeszcze był liścik wsadzony. Ale ty jesteś struty, chłopie. Idź do apteki. Może się wyleczysz.
No.
I co w tym liście było?
Było napisane na takiej kartce wielkiej, że jesteśmy co nieco, że jesteśmy gwiazdami Lombardu, coś tego, coś. Ojej. Jesteś obserwowany, pamiętaj. Pamiętaj, jesteś obserwowany. Mnie to tam, wiesz, trzy ćwierci do śmierci i po wszystkim, nie?
Mhm.
To nie wiecie, co to jest?
Mi się zdaje, że to jest jakaś kostka do tableta jakiegoś coś.
Ja nie wiem, no, nie wiem, po prostu nie wiem, no.
Jak zgadniecie, co to jest, to daję dwie dychy, jak nie, to dychę.
A ja sam nawet nie wiem.
Trzy szanse.
Nie wiem. Ja tam
Trzy szanse goni szympansę. A jak pójdzie gładko, to całe statko.
nie zgadnę. To jest do jakiegoś tableta.
Blisko.
A nie do iPoda?
Do laptopa?
Bardzo blisko parzy, czyli co to jest?
Masz tego iPoda i do gierek.
Znaczy nie mówię, do czego to jest, tylko co to jest, nie?
No, ale to jest do tych gierek na iPoda, bezprzewodowe na iPoda tego.
No nawet nie trzeba powiedzieć, do jakiego laptopa, jakiego modelu i tak dalej, tylko do czego to może nie służy, ale po prostu nazwę.
A to nie, no to...
Nie zgadnę.
Ale on nam zadaje pytania, Boże święty.
Strzelaj i powiedz Lenovo
Do tej piły tam.
No jakbym ci powiedział, przynieś mi tom, to jakbym miał powiedzieć, żebyś mi to przyniósł?
i mi ładowarkę.
Brawo!
No widzisz, no. No ładowarka, no widzisz, a ja nie znam się na tym, no to skąd ja mogę to wiedzieć?
Zasilacz i to jest do MacBooka Pro, do tych od Apple'a laptopów, z tych jabłuszkiem takim, tylko że to nie jest oryginalny, tylko zamiennik.
A, no wiesz, a ja tam było w paczce zafoliowane to wszystko, ja się tam na tym nie znam. W komputerach nie siedzę. Jak to się mówi. O ty gruźliku, ja jeszcze muszę go leczyć. Oryginalny.
Nówka, nierozpieczętowany.
Znaczy to nie jest oryginalny zasilacz, nie? Bo oryginalny ma tu logo te jabłuszko, to jest zamiennik.
No, ja rozumiem, nie? Ale chodzi o to, że po prostu widzisz, to jest zapakowane, ja nie znam się na tym i nie wiem, do czego to w ogóle nawet służy.
No już teraz wiesz.
Teraz jak będę miał takie coś, to już będę wiedział, o co chodzi. Co się tak trzęsiesz jak galaretka?
No mówię, że jestem jakiś dzisiaj.
Jej, no jesteś taki, jaki jesteś, no. Weź to wyrzuć.
A tą kartkę nie potrzebujecie w sumie racja.
No przecież kartka mi niepotrzebna.
Proszę bardzo.
Kartka mi niepotrzebna. Dzięki, na razie.
Na razie.
Tam patrzyłem, to one po 350, tak 500, 500 nowy, nie?
A12?
Używane 300, 350.
A12. Ja mam pełno A12. No zobacz, jak tam cena aktualnie. A12.
No liczy gdzieś tam, tak jak mówię, 350 zł były.
No, już nawet za dwie stówki można kupić. No 150 to jest maksymalnie, nie?
150 mógłbyś zrobić, tak?
Nie, bo jest pęknięty. Jest pęknięty w pół. 5 dych maksymalnie.
No. 5 dych?
5 dych.
Stówy nie da rady?
Nie da rady.
Kurde, to nie wiem, czy się opłaca taki biznes.
No to już jest taki telefon, że jak ktoś przychodzi i naprawdę nie ma pieniędzy, to sobie taki kupuje, nie?
No wiadomo, bo to no już stary jest.
Za stówę można go gonić. Że nie tyle stary, co te pęknięcie na połowie ekranu, nie?
Mhm. A nawet nie zauważyłem tego.
No zobacz, przez cały ekran masz, nie? Krechę.
A faktycznie. Kurde, no za 5 dych, 7 dych nie da rady?
Nie, no 5 max.
Niech będzie.
Proszę bardzo.
Dzięki wielkie, miłego.
Dzięki również wzajemnie.